Dzień dobry, dzień dobry, witajcie moi drodzy w kolejnej bitwie z serii Bitwy Epickie. A dzisiaj zapraszam Was, moi drodzy, na pokład 10. poziomu krążownika niemieckiego. Jest to Hindenburg. Przejdźmy może do wyposażenia tego oto krążownika. Mamy pociski odłamkowo-burzące. Kapitan ma tutaj zasięg tylko 17 800. No i obrażenia, jakie zadaje maksymalne, to 2,5 tysiąca i 14% ma tutaj szans na podpalenie. Mamy pociski oczywiście też przeciwpancerne, wyrzutnie torpedowe 6-kilometrowe, bomby głębinowe. Do tego mamy grupę naprawczo-ratunkową, hydrosonda, mamy tutaj samolot zwiadowczy, no i grupę naprawczą i tutaj PW powraca na sekundę plus 282. Moi drodzy, zachęcam Was do subskrypcji oraz do pozostawienia łapeczki do góry, aby kanał miał większy zasięg na YouTubie i wszyscy mogli poglądać Wasze przepiękne bitwy. Także usiądźcie sobie wygodnie, a ja Was serdecznie zapraszam do poglądania bitwy na Hindenburgu. No i Shima za wyspą. Czy uda się tutaj zatopić tego japońskiego niszczyciela? Kapitan szuka, szuka, szuka. No i poszedł strzał do Shimakaze. O, tam jest na dobicie. No miejmy nadzieję, że te pociski spadną na tego niszczyciela. Jest trafiony, zobaczcie, jest po prostu dobity, ale nieważne. Ważne, że jest na dnie oceanu. No jest Musashi. Zobaczcie, on tam jest bardzo mocno ostrzeliwany przez okręty z drużyny czerwonych. No i poszedł strzał z przednich dział, tam jest na dobicie. Chyba zostanie również tutaj tak dobity jak niszczyciel. Jest trafiony, jest zatopiony. Mamy tutaj dwa zatopienia. No i szukamy dalsze cele. Może coś tutaj jeszcze uda się uszczuplić tą drużynę czerwonych. No i mamy Kastylię. Kastylia płynie i ona chyba tutaj będzie kolizję miała, bo tak płynie. No, miejmy nadzieję, że jeszcze ta Kastylia... No, tak jest, jest tutaj kolizja. No i teraz trzeba tę Kastylię naprawdę tutaj skubnąć, bo to groźny jest krążownik. On potrafi co salwa podpalać. Zobaczcie, i strzał za strzałem. Pociski przeciwpancerne, no tylko takie rykoszety tam robią. A zobaczcie, co potrafi Kastylia zrobić.
I strzał z przeciwpancernych. 1800, zobaczcie. A tutaj to, co mówiłem. No takie groźne są te pociski od Kastylii. No wiele HP tutaj nie zostało, no ale no nie udało się zatopić. Bardzo dużo szczęścia ma kapitana Kastylii. Jest Kastylia. I co? I znowu ma tutaj kolizję z wyspą. Jak ten kapitan płynie? No nie wiem, to tak się pływa na lornetce. No i niestety nie widzi się, gdzie płynie. No może teraz uda się zlikwidować tą Kastylię. Ona co strzał, co salwa. Pali, pali, pali nieziemsko. No ale teraz już to już chyba będzie koniec. Jest zatopiony. Przeładuje się tutaj kapitan na przeciwpancerne, obraca wieżę. No i teraz. No takie 2,5 tysiąca niespełna. No może teraz uda się tutaj uderzyć ze wszystkich dział. Może coś więcej wpadnie. Krążownik robi tutaj uniki, to w lewo, to w prawo. No i zobaczcie, strzał i podpalony Hindenburg. No może teraz, zobaczcie, pokazuje swoje burty, oby tutaj w niego siadło. No i teraz, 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 zobaczcie, jest trafiony 3000 i mamy tutaj następną salwę. Kapitan jednak przechodzi na pociski odłamkowo-burzące, będzie próbował jednak podpalać ten okręt. To chyba jest bardzo dobre wyjście, no bo ten krążownik, no tak wszystko, przebicie na wylot, rykoszety, cuda niewidy i wianki. Zobaczcie, a teraz. No, proszę bardzo. Wieża tam uszkodzona jest już. No i teraz podpalić, zniszczyć, zatopić. Tak jest. Jest tam podpalony. I czy teraz jeszcze się uda podpalić? Tak jest. I mamy zatopionego krążownika. Kapitan ma już na koncie 4 okręty zatopione. Pokazuje się Kurfürst. Kurfürst 15. Oj, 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 zobaczcie. Kurfürst zlikwidował kolegę z drużyny zielonych. I tutaj mamy w tej chwili problem. No zostaje Hindenburg, zostaje jeden z pancerników Mecklenburg, no i lotniskowiec. Poszedł strzał, jest tam trafienie za 8000. Kurfürst pokazuje burtę. Może teraz jeszcze uda się w nadbudówki. No i może teraz.
A może lepiej przejść i podpalać. Jest tam muśnięcie, chociaż to prawie 4000. 2900. Zobaczcie. No i teraz może jednak obeczki. No niestety, kapitan wie, co robi. To doświadczony gracz, no ale Kurfürst jest troszeczkę skontowany. I te pociski, tak jak widać na załączonym obrazku, przebicie na wylot, przebicie na wylot. Hindenburg ma potężne działa, więc to tak wszystko tutaj się prezentuje. To ostatnia chyba salwa już tego Hindenburga. O tak, zobaczcie, mamy odznaczenie Kraken uwolniony, co oznacza, że 5 okrętów jest zatopionych. No i Hindenburg odkręcił salwę od pancernika i bierze udział w dalszej grze. No i następny pancernik Kurfürst. Salwa z pocisków odłamkowo-burzących. Może uda się jego tutaj podpalić. Jest podpalony. Na chwilę obecną się pali, więc tutaj kapitan jednak przeszedł na pociski przeciwpancerne. No i Kurfürst troszeczkę tam nam znika, nie widać jego. Zobaczcie, mamy przebicie na wylot. Penetrację. No ciężko, ciężko będzie z tych przeciwpancernych jego tutaj dobrze ukąsić. No i Kurfürst w tym momencie widzę, że on się już naprawił. Trzeba byłoby teraz postawić tutaj na jedną kartę i chyba podpalać tego pancernika. No ale kapitan jednak bije z przeciwpancernych. No już tutaj bardzo spanikowany jest kapitana pancerniku. Będzie chował się za wyspę. Nadlatuje lotniskowiec z bombami. I mamy... Czy mamy zasięg do pancernika? Tak jest. No i poszły pociski do pancernika. I zrzut bomb. No i teraz musimy go szybciutko podpalić. Tak jest, pokaż się tutaj ładnie. Myślę, że uda się następną salwę. Są dwa podpalenia. Pancernik płonie, jak ładnie, aż miło się na to patrzy. Zobaczcie, pozostały tylko dwa okręty z zielonych. Jest tutaj krążownik Hindenburg oraz tylko i wyłącznie lotniskowiec kontra trzy pancerniki i nieprzyjacielski lotniskowiec. Zobaczcie.
No, jest duży kaliber odznaczenie, 2000 zabranego tutaj HP i leci lotniskowiec. On już też tutaj bardzo dużą ilość samolotów swoich stracił. Oby teraz nie trafił. Kręć, kręć, kręć. No, niestety trafił. I podpalenie. Ależ on pięknie płonie jak pochodnia. Pancernik. Jednak widzę, że kapitan podjął decyzję palić, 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 a przeciwpancerne zostawić na później. Proszę bardzo, jak to ładnie wygląda. W końcu na pancerniku braknie tutaj naprawek i będzie musiał spłonąć. Wszystkie pancerniki biją do lotniskowca, zatapiając jego w tym momencie. No i co? Pozostaje nasz bohater. Do tego ma tutaj trzy pancerniki, lotniskowca, pancernik z drużyny przeciwnej bardzo mocno płonie, zobaczcie. Trzy pożary przeciwpancerne uderzają za 3000, no i myślę, że pancernik spocznie na dno. Tak jest, mamy tutaj skoordynowany atak do tego podpalacza, no i następny 15. samolot zlikwidowany. No i pancernik następny. Pancernik hybrydowy posiadający na swoim pokładzie samoloty. No można powiedzieć, że mamy dwa lotniskowce przeciwko Hindenburgowi. No i poszedł strzał do pancernika. Może się podpali, oby się podpalił. Szybciej byśmy go tutaj wzięli, zniszczyli. Tak jest, ależ tutaj szybko te pociski idą. Mamy podpalenie, Hindenburg się pali. No i mamy ponownie, słuchajcie, podpalenie, wsparcie, odznaczenie. No i pociski przeciwpancerne, kręć tym okrętem, aby nie dostać. Oj, oj, już było bliziutko. No i ładnie, nie trafił. Zobaczcie, pancernik się ugasił. Oby się teraz podpalił ponownie, po nadbudówkach. No, pięknie to wygląda, zobaczcie. Sam przeciwko potężnym pancerników. Potęgą pancerników. I jest podpalenie, a nawet dwa podpalenia. Mamy 14 podpaleń, 13 podpaleń, przepraszam. No i strzał następny. No, lotniskowiec uparł się tutaj na Hindenburga. Jest zwiastun tragedii, pięknie to wygląda. Następny zestrzelony samolot. Mamy tutaj 31 samolotów ściągniętych.
Ależ tam pewnie kapitan na pancerniku przeklina. Po coż mnie to było? Po co tam popłynąłem? Po co do niego strzelałem? A Hindenburg dopadł jego tutaj kreksiu, surowy boczek i zobaczcie, następne podpalenie. No i mamy grupę uderzeniową i atak samolotów. I jest, moi drodzy, pancernik hybrydowy na dnie. Został spalony przez Hindenburga. No i atak lotniskowca. Pokazał się Kurfürst. No, czy uda się odkręcić? Kurfürst i mamy lotniskowca, słuchajcie. Pozostało bardzo mało czasu, niespełna 41 sekund. Może jeszcze kapitan tutaj zatopi tego lotniskowca. Jest on podpalony. Automatyczne gaszenie. No i może teraz. Oby się tutaj udało jeszcze pogrążyć wisienkę na torcie. No, niewiele HP już Hindenburg ma. Nie ma naprawki. Wysyła torpedy. 18, 17 sekund do końca. Może jeszcze uda się go zatopić. Jeszcze pancernik celnie strzela do Hindenburga. Ale żyjemy. No, słuchajcie, 8 sekund do końca. Chyba się już tutaj nic nie wydarzy. Dzięki serdeczne za podesłanie tej przepięknej bitwy.